Ogłoszenia parafialne. W liturgii Kościoła w tym tygodniu we wtorek uroczystość świętego Jana Kantego, w czwartek wspomnienie świętego Jana Pawła drugiego, w przyszłą niedzielę rocznica poświęcenia Kościoła. Na mszy świętej o dwunastej trzydzieści odśpiewamy po komunii uroczyste Te Deum, dziękując Bogu za naszą świątynię. Solenizantom jubilatom tego tygodnia życzymy zdrowia i wszelkich potrzebnych łask Bożych. Najlepsze życzenia składamy panu Łukaszowi, organiście, z racji przypadających dzisiaj imienin. Niech dobry Bóg błogosławi w pracy dla naszej wspólnoty, rozwijaniu talentu oraz w życiu rodzinnym. W związku z pogarszającą się sytuacją epidemiczną arcybiskup Marek Jędraszewski wydał dekret nakazujący ścisłe przestrzeganie zasad sanitarnych w kościołach. Chodzi zwłaszcza o obowiązkowe używanie maseczek, dezynfekcję dłoni i zachowywanie odległości oraz pilnowanie ilości osób w kościołach zgodnie z ich powierzchnią. Komunia święta ma być udzielana w pierwszej kolejności na rękę, a dopiero na końcu do ust. Ksiądz arcybiskup udziela także wszystkim wiernym dyspensy od obowiązku niedzielnego i świątecznego udziału we mszy świętej. Dyspensa obowiązuje do odwołania. Pełny tekst dekretu wywieszony jest na drzwiach kościoła. W związku z tym w naszej świątyni nie może jednocześnie przebywać, może jednocześnie przebywać maksymalnie sto pięćdziesiąt osób, łącznie z chórem. Zawieszamy także do odwołania działalność świetlicy Przystań oraz spotkania kręgu biblijnego i innych grup parafialnych. Przypominamy, że na naszej stronie internetowej jest cały czas dostępna transmisja wideo wszystkich mszy świętych z naszego kościoła. Zapraszamy do udziału w modlitwie także w ten sposób. W czwartek, dwudziestego drugiego października, w dniu liturgicznego wspomnienia świętego Jana Pawła drugiego, Trybunał Konstytucyjny zbada zgodność z konstytucją tak zwane przesłanki, tak zwanej przesłanki eugenicznej do aborcji, czyli możliwości zabijania nienarodzonych dzieci podejrzewanych o niepełnosprawność. W całej Polsce trwa nowenna dla życia, czyli wspólna modlitwa w intencji ocalenia tej fundamentalnej wartości, jaką jest życie najsłabszych, potrzebujących naszego wsparcia. W naszym Kościele włączamy tę modlitwę do nabożeństwa różańcowego. Zapraszamy do udziału w niej codziennie do środy o osiemnastej. Akcja Katolicka oferuje przy wejściu kalendarze na Nowy Rok ze świętym Janem Pawłem drugim i prymasem tysiąclecia kardynałem Stefanem Wyszyńskim. Prezentowane są także wartościowe pozycje książkowe.
W naszym kościele przyjmujemy na wypominki roczne i jednorazowe. Przy wyjściach z kościoła są wyłożone specjalnie przygotowane kartki, na których prosimy wpisywać osoby zmarłe. Kartki można oddawać w zakrystii lub w kancelarii. Z powodu sytuacji epidemicznej zrezygnowaliśmy ze zbierania wypominków przed kościołem, ale można je wrzucać do specjalnej skrzynki koło figurki świętego Antoniego w kościele. Zachęcamy do wspólnej modlitwy za zmarłych i dziękujemy za ofiary składane przy okazji wypominków. Dzisiaj, jak w każdą trzecią niedzielę miesiąca, składka na tacę jest w całości przeznaczona na parafialne inwestycje. Jedną z nich jest zapowiadane umieszczenie w kościele relikwii i rzeźby świętego Jana Pawła drugiego oraz stopniowa wymiana kamienia na ścianach kościoła. Rozpoczęły się już prace kamieniarskie przygotowujące odpowiednie miejsce. Więcej szczegółów na ten temat podamy za tydzień w biuletynie. A teraz prośmy o Boże miłosierdzie dla naszych parafian, którzy w ostatnim czasie odeszli do wieczności, a są to świętej pamięci Ludwika Feluś ze Stachiewicza dwadzieścia siedem, Oliwia Krawczyk ze Stachiewicza dziewiętnaście, Teresa Biadon z Opolskiej pięćdziesiąt dziewięć, Władysław Paciorek z Krowoderskich Zuchów trzynaście, Stanisław Ciałowicz z Krowoderskich Zuchów dwadzieścia pięć i Mieczysław Syroczyński z Kluczborskiej cztery. Dobry Jezu, a nasz Panie, dobry Jezu, a nasz Panie, dobry Jezu, a nasz Panie, niech odpoczywają w pokoju wiecznym.